Czuję się silny i wściekły, chcę wyć. Cóż to za stan? Chce mi się żyć. Czemuż się dotąd musiałem z tym kryć? Teraz już wiem, czemu chcę żyć. Widać to tajemnica, kryje się gdzieś w mroku bram. Chociaż nie wiem, gdzie dążę, będę dążył tam sam. Nie zaspokoi mnie nikt z was i nic. Pierwszy raz tak chce mi się żyć. Wygram z kimkolwiek, kto chciałby się bić, czując, że tak chce mi się żyć. Jam jak księżyc enigmat, co na niebie sam tkwi. Klątwa jest na nim i stygmat, lecz blaskiem wciąż lśni. Oto czuję, że chce mi się żyć. Zło jest we mnie, lecz chce mi się żyć. Oto piekło zarazem i raj. Oto wreszcie się zrodził Edward Hyde. Sza, ten dźwięk, czyjś oddech. O, jaka śliczna. To sprawił twój los, zły los. Już mi nie uciekniesz. I wiem, to wiem, niejedną uronisz łzę.
Twój dotyk czuję na mych ramionach, Twój dotyk kusi, pod dotykiem twym drżę. Już zakazane kuszą rozkosze tak, wzrok twój przewierca duszę na wylot.
Zwierzęta w Więzione gdzieś w zoo, wolność widują w swych snach. Zaś drapieżniki krwi żądne są wciąż. Dziś ten drapieżnik to ja! I nie do zaspokojenia żądza w mym ciele się tli. To jakby ogień piekielny się wdarł w duszę mi. To dziś do nieba wedrę się, bogów okraść chcę do cna. Nikt nie powstrzyma mnie, posiądę cały świat. Ja będę żył wiecznie z szatanem u boku, aż skończy się czas. Niech świat zapamięta od dzisiaj na zawsze me imię złowieszcze. Cóż mi Edward Hyde? Oto czuję, że chce mi się żyć. Zło jest we mnie, lecz chce mi się żyć. Oto piekło zarazem i raj. Oto wreszcie nadchodzi Edward Hyde.